Ładuj się szybciej. My jesteśmy w ruskich? Znaczy ty jesteś?
Mhm. Ja jestem w ruskich, ale ja...
No to jedziemy ładą! Jedziemy ładą! Dobra, montuję. Zamontowałem, zamontowałem!
O, o.
Jezu, jak siadła! O Jezu!
Po prostu jedziemy, siadaj. O Jezu!
Co to?
Pierdolę moje plecy!
O Jezu!
Jest.
Czemu mamy wieżę w sobie?
Dobra, czekaj.
Ty, czego ty strzeliłeś?
<laughs> Jadę, jedź, jedź.
No wsiadaj! No je, co za chuj się dymi? Jezu, jesteśmy na spokojnie, chyba z Niemcami gramy.
Bezodrzutowe.
Usiądź chyba.
Nie, bo to już widzę.
Nie!
Nie, no, nie.
Na dachu postaw jak możesz. Czy nie możesz?
Nie mogę właśnie.
Dobra.
Dobra, to wsiadaj na karabin.
Ty, Fish już ma dwa punkty.
Będziemy tego! Na fisza jedziemy, na fisza jedziemy od razu.
<laughs> Co to jest?
Sterowanie na myszkę dajcie, na myszkę dajcie sterowanie. Z Cezarego się jeździ się na Cezary, weź się na dachu postaw, bo się tym jeździć nie da.
Nie!
Chłopie w środku, nie!
O nie!
Nie!
A bo...
Dobra, jedziemy, jedziemy. Chodź z karabinu. Jezu, ale się tym ciężko steruje.
O!
Nie! Jezu! O Boże!
Dobra, dawaj.
My leżymy na boku. Ty, bo nie mogę biegu.
Nie.
No nie! Udało się, udało jak, a tak to mu ręcznie przed chwilą rzucałem.
O Jezu!
O Jezu, o Jezu, nie!
<laughs> Nie.
Pomóc?
Kuba, wysiadaj, podnoś nas!
Już.
O, o, o Jezu.
O Boże! U mnie koła są w bagażniku!
Pomagam.
O!
No kurde, jakbyś nad obronić się nie możemy.
Z tymi biegami.
Tylko on nie wie. O, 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 o.
Take backs off. O! O Jezu, lecimy, lecimy!
O, o, o.
Co się dzieje? O, o, o! Dobra, dobra, jestem, wracam, wróciłem na koła. Jezu, Jezu, nie, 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 nie.
Jest tam typ! Jest tam typ!
No to strzelaj do niego!
No to...
Ja się nie zatrzymuję! Jak się zatrzymam, to będziemy leżeć.
Zabity.
Dotarliśmy, dotarliśmy, nie strzelajcie.
Mimo to, że Cezary jest...
Jedzie, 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 jedzie! Jedzie, jedzie, jedzie! Strzelać, strzelać! Dobrze!
Jedziemy.
Udało się!
Oj.
To nie nasz, to nie nasz! Nie strzelać, idioci! Nie! Lada, uciekaj! Jebane siedzenie do tego
Jedź do przodu.
O!
karabinu na dachu! O Jezu! Leżymy! Nie!
No podnoś, podnoś! O nie, tam fisz jechał.
Już podnoszę, już podnoszę.
Podnoś, szybciej.
Czemu jest lag?
O Jezu! Nie, nie, ja nic nie zrobiłem, ja tylko utrzymałem.
Nie, no, no nie.
Ja tylko utrzymałem.
Auto! Kamikadze!
Auto! Uciekać! Uciekać! Cezary, strzelaj!
Nie, umarłem.
Nie wybuchło! Ej, ja mam pomysł taki. Otwórz z tyłu drzwi. Kieruj, Kuba.
Co to jest?
Kieruj.
Ta muzyka.
Ta muzyka obok.
Ej, to jest ta Ukraina?
Auto, auto, Cezary, Cezary! Tutaj, tutaj, szybko! Chłopa zabij!
Gdzie tu? Gdzie?
No, ty nie widzisz auta, no chłop wybiegł z auta, tu biegł!
Aha.
Ale ty masz spostrzegawczość w terenie.
No nie widziałem, ja patrzyłem się na ciebie.
Gdzie jest nasz kierowca? Kierowca się zabezpieczył.
Kierowca jest ślepy.
Jedziemy.
Ja chyba, ja chyba, nie wiem, jedź gdzie chcesz.
O Boże.
Ja sobie chyba radę kupię do tej gry. Ła, co się dzieje, co się dzieje?
To niesterowne.
Wiem!
To też?
O Jezu, to nie nasz, to nie nasz, to nie nasz, to nie
To nie, to nie da.
O.
nasz. Gdzie my jesteśmy? Trują!
Czekaj! Nie gadaj! Nie gadaj!
Pomaguje! Ała, tam też widzisz?
Dawaj, dawaj!
Co wy tam robicie?
Zobaczysz. Zobaczysz.
Jaką prowadzę?
Tylko u mnie tutaj jest działko szybkostrzelne.
Gdzie on jest? Tu.
Dobra, widzę, widzę. Tu jestem!
O!
Co się stało?
O!
Jestem! Umarłem! Trzyma się, jedziemy!
Dobra, jedziemy.
Jedziemy! Jedziemy!
<laughs> No nie.
O nie! Chyba lepszym pomysłem będzie wzi- wzięcie jakiegoś wozu, którym może każda klasa jechać. Czemu tutaj wieża od czołgu leży?
Weź ktoś, kurde, mnie podnieś, no. O Jezu.
Nie mogę wejść, bo mnie drzwi przesuwają. Jebać, co jest? No daj mi wejść do środka! Jestem w kabinie! Zamknij drzwi, zamknij drzwi ktoś! A, lecimy!
Ej, dosłownie lecimy.
Nic nie widzę! A wypadłem!
O Jezu, nie.
Nie! Nie! Szybko otwieraj wrota do piekieł! O!
Szymon.
O, nie mogę wyjść!
Ja tam mogę strzelać po części.
Ciska się analnie do buchanki.
Widziałem drona, widziałem.
O!
Wow, wow, wow.
O! Wypadłem!
Ale dobra, jesteśmy. O, Anter.
Nie, trzeba prędkością ich zmienić.
Przed nami pelota, przed nami pelota. Nie, nie, no co ty robisz?
Boisz się?
No, no, trochę tak.
Nie, no nie.
Jeba, cofaj, cofaj, cofaj!
Wow, o.
Nie żyję!
Przeżyłem, przeżyłem.
Ja nie. Ja nie.
No.
Dobra, jest. A P H. Gane.
Boże, co to jest?
O Jezu.
Gane. Co tu czołg robi? Mogę myszką celować? Dobra, jedziemy, jedziemy na nich, jedziemy na nich.
Masz pełny ten.
O kurde.
O, rakieta! Ładuję, ja ładuję!
O, nie!
O Jezu! Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem!
Umarłem.
Zmienij swoją lokalizację.
Tam Leopard jedzie!
O, wiem, widzę, widzę!
Leopard nie żyje! Striker przed nami!
No to strzelaj!
Nie mogę!
Umarłem, umarłem, <laughs> umarłem.
Pomściłem cię! Pom jedź na spawna, jedź na spawna, uciekałem stąd! Niestety. Kurde.
Co? Co? Co to za gunner?
Na lewo, na lewo! Wieża T pięćdziesiąt! Rozstrzelaj to!
No strzelam do tego. Nie widzę nic.
Z czego ty strzelasz? Bo chyba z tak.
A P S D S-y!
Jakieś kurde lewe są te A P F D S. Jebana kamera mi się trzęsie, nie mogę w niego trafić. Już.
Nie mogę tego przebić nawet.
Ja leżę.
Umarłem, raka dostałem.
Ale ja widzę, co jest na dachu. Znaczy widziałem...
Nadal jest, no bo ja wiem, ja go widziałem, tylko ja już nie mogłem wycelować, bo mi kabina tam przeszkadzała wcześniej. Jezu, jaki ulaniec!
Amerykańską?
<laughs> No, no.
No w malowaniu amerykańskim, jaki ulaniec.
A, wzięła.
Boże, jaki szeroki.
Oj.
A tu co chodzi?
Jaki szeroki.
Wide.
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 Wide. Nie ma już tego na dachu.
Ja tam jest czołg. Top.
Wow.
Jebać.
<laughs>
No, on w nas Z P G wyjebał? Naprawdę? On stoi tutaj.
Tak.
Nie, dobra, lecimy na niego.
Na górze!
Do spawna dostajemy!
Anton!
O.
Czekaj, Cezary, przed nami!
No nie, no nie gadaj.
Czemu nas zatrzymał?
O, jedź!
No! No!
Kamikadze!
Jebać, co się dzieje? Co się dzieje? To nasz czy co?
Nasz, nasz, nasz.
Debil.
Nasza pelota do nas strzelała.
Na... Jezusie.
O!
O, jebo, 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 jebo.
Co ty robisz?
A żeś w drogę wjechał zamiast uciekać?
Uciekam.
Dobra, zabiłem go.
No, widziałem wcześniej, jak żeś uciekł. Au! To, to nasz, to nasz.
No nie nasz.
A nie nasz.
Zabiłem go!
A mi, mi, mi pokazywało, mi pokazywało jego nick.
Ja go zabiłem!
No to myślałem, że to nasz jest.
O.
Uciekaj! No uciekaj, a nie do tyłu jedziesz!
No, nie do tyłu! Wow.
Strzelaj do niego!
Ładuję! Ja go nie przebiję od frontu! Spierdalaj stąd! Ja nie wiem, je, mówię uciekaj, a ty jedziesz na niego. Masz szczęście, że trafił tam, gdzie nic nie mógł nam zrobić.
Powiedziałem!
Chcę tu, stój, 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 halt, halt, halt.
Też tak. Dron! Wow.
Tu na spawnie stoi.
Wow.
Wy żyjecie?
No ja umarłem.
Aha, ja przeżyłem. Jesteśmy tu.
Wow.
Chyba, chyba, chyba dostałem. Sto stoła!
No, ja przeżyłem. O!
Cooldown sto siedemdziesiąt sekund, nad nic nie zrobiłem tym!
To bierz graba.
Boże!
No musimy zmienić tą, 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 tak.
Musimy zmienić serwer.
No.